Dziś opowiem Wam o człowieku, na którym wzorował się Alek Minassian, bohater mojego poprzedniego filmu. Elliot Rodger, samozwańczy najwyższy dżentelmen, inicjator tzw. powstania samców beta, którego śladem poszło już kilku innych inceli, czyli mimowolnych prawiczków, którzy nienawidzą kobiet za to, że wolą umawiać się z innymi mężczyznami. Elliot, radykalizując się na forach internetowych przy poklasku innych inceli, postanowił zemścić się na kobietach za bycie prawiczkiem i urządzić prawdziwą rzeź. Zemstę za lata odtrąceń i brak seksu. Mimo że nie udało mu się w pełni zrealizować jego planu, zdołał zabić 6 i ranić 14 innych osób. Elliot Rodger urodził się w Londynie 24 lipca 1991 roku. Był synem reżysera Petera Rodgera, który współtworzył m.in. hollywoodzki film Igrzyska Śmierci, a jego matką była malezyjska pielęgniarka Lee Chen, która pracowała przy produkcjach filmowych, gdzie się poznali i bardzo szybko zaczęło między nimi iskrzyć. Po 2 latach na świat przyszedł Elliot, a później jego siostra, która na cześć dziadka dostała imię Georgia. W pogoni za karierą rodzina przeprowadziła się do Los Angeles, kiedy Elliot miał 5 lat. Na początku wszystko wydawało się być w jak najlepszym porządku. Młody Elliot poszedł do szkoły podstawowej, nie sprawiał żadnych problemów, a nawet nawiązał kilka przyjaźni. Pierwszy problem pojawił się w wieku lat 7, kiedy jego rodzice zdecydowali się na rozwód. To wstrząsnęło młodym Rodgerem, a od tego czasu życie jego i jego młodszej siostry zostało podzielone na dwa domy. Dodatkowo 2 miesiące po jego 7. urodzinach ojciec przedstawił mu swoją nową dziewczynę, Somaję Akabun, aktorkę marokańskiego pochodzenia, która krótko po tym wprowadziła się do ich domu, a Elliot zdał sobie sprawę, że to jego nowa przybrana matka, której nie chciał zaakceptować. Często kłócili się, on odmawiał uznania jej jako nowego członka rodziny, a już tym bardziej jako autorytetu. Do tego jakiś czas później na świat przyszedł brat Elliota Jess, którego nigdy nie zaakceptował jako prawdziwe rodzeństwo. Mimo wszystko jego życie było godne pozazdroszczenia dla rówieśników. Dorastał w dobrze sytuowanej rodzinie, w której nie brakowało pieniędzy na jego zachcianki, jak również wyjazdy wakacyjne kilka razy w roku. Niestety nawet to nie pomagało mu z jego problemami, aby nawiązywać nowe znajomości, a z czasem zaczął być dręczony w szkole za bycie outsiderem. Pewnego razu inne dzieciaki z jego klasy nawet przykleiły mu głowę taśmą klejącą do biurka, uznając to za świetny żart. Elliot kilka razy musiał zmieniać szkołę, a ze względu na jego problemy psychiczne i pogłębiającą się depresję zaczął uczęszczać do psychiatry i na terapię w wieku lat 16. Niestety odmawiał przyjmowania przepisanych mu leków na schizofrenię i zaburzenia afektywne dwubiegunowe, o czym kilka razy wspominał w swoich vlogach, które zaczął prowadzić na YouTube. W wieku 18 lat postanowił, że czas najwyższy coś zmienić w swoim życiu, aby dziewczyny ze szkoły zaczęły go dostrzegać. Wówczas zdał prawo jazdy, a matka kupiła mu sportowe BMW. Oprócz tego zmienił fryzurę oraz zaczął ubierać się w modne markowe ubrania, dzięki czemu miał nadzieję, że w końcu zostanie zauważony. Rzecz jasna rówieśnicy dostrzegli zmiany, niestety Elliot na przerwach i po szkole przesiadywał po prostu w swoim samochodzie, oglądając ich i oczekując, że będą oni podziwiać jego wspaniałą metamorfozę zamiast uczynić pierwszy krok.
Oczywiście nic takiego nie miało miejsca. Z tego powodu Elliot spędzał czas wolny i weekendy w internecie, grając w gry i udzielając się na forach internetowych, pogłębiając swoją nienawiść do kobiet i rówieśników, którzy tworzyli wesołe pary. Zaczął marzyć o zemście, a nienawiść narastała w nim w momencie, w którym skończył 17 rok życia. Możemy przeczytać o tym w jego 137-stronicowym manifestie, który wysłał do rodziny, swojej terapeutki i kilku starych znajomych, do czego przejdziemy w dalszej części historii. Dowiemy się z niego również, że w wieku lat 19, będąc w Starbucksie, zamawiając kawę, bardzo nie spodobała mu się para, która zbyt nachalnie się całowała, w związku z czym udał się za nimi na parking i wylał na nich gorącą kawę. Jak napisał później, chłopak zaczął na niego krzyczeć, więc uciekł ze strachu, ale poczuł dużą satysfakcję robiąc to, bo nigdy wcześniej otwarcie nie zaatakował swoich wrogów. Incydent uświadomił mu, że byłby w stanie zabić. Jak napisał, chciałem zabijać ich powoli, zdzierać skórę z ich ciał, zasługują na to. Mężczyźni zasługują na to, odebrali mi kobiety, a kobiety zasługują na to, że wybrały ich zamiast mnie. Zaledwie tydzień później, kilka dni przed swoimi 20 urodzinami, widok innej całującej się pary sprawił, że poczuł się gorszy, bezwartościowy i mały, jak napisał. Pojechał więc za nimi swoim samochodem, oblewając ich mrożoną herbatą. Nienawiść gotowała się we mnie z płonącym jadem, później opisywał. W tym samym czasie przeprowadził się do Isla Vista, aby rozpocząć naukę w Santa Barbara City College. Wynajął tam mieszkanie z dwoma innymi współlokatorami, jednak już w pierwszym tygodniu zaczęły się problemy i kłótnie, a dwaj panowie postanowili uciec od toksycznego współlokatora już pod koniec miesiąca. Kolejni lokatorzy również mieli z nim problemy, dochodziło nawet do dużych kłótni prawie kończących się rękoczynami. W tym samym czasie Elliot miewał napady agresji i smutku, widząc szczęśliwe pary. Niejednokrotnie zdarzało mu się wracać do domu i biec prosto do swojego pokoju, żeby wypłakać się w poduszkę. To wszystko działo się w 2011 roku, a już w 2012 z Elliotem było coraz gorzej. Już w styczniu Rodger napisał, że oblał swoją latę dwie gorące blondynki na przystanku autobusowym w Isla Vista, po tym jak nawet nie raczyły się odwzajemnić uśmiechem, po tym jak on się do nich uśmiechnął. A już w lutym zrezygnował ze wszystkich zajęć w koledżu, ponieważ nie chciał oglądać wszystkich tych pięknych dziewczyn, których nigdy nie mógłby mieć, jak pisał. W marcu, po wielu głębokich przemyśleniach, uznał, że jego jedyną nadzieją na znalezienie kobiecego towarzystwa i szczęścia jest wzbogacenie się. Gdybym jakoś mógł zostać multimilionerem w młodym wieku, mój styl życia byłby natychmiast lepszy niż większości ludzi w moim wieku. Mógłbym zemścić się na moich wrogach, po prostu żyjąc nad nimi i panując nad nimi. Pokojowa zemsta, która stała się moją jedyną nadzieją, napisał. Co zrobił Elliot? Kupił kupony na loterię o wartości $100, stracił te pieniądze, więc postanowił, że tym razem wyda $500 i co mało zaskakujące, również nie udało mu się zostać milionerem. Mimo że czuł się oszukany, znów spróbował swoich sił i tym razem postawił 700 dolców i po raz kolejny przeżył zawód. Wtedy nad umysłem Elliota zawisły czarne chmury. Zamknął się w pokoju i podczas przerwy wiosennej, zamiast próbować uspołeczniać się, pogrążał się w depresji, nienawiści i chęci mordu za krzywdy wyrządzoną przez świat.
Jego umysł był tak zwichrowany, że nawet jego przegrane w loterii obwiniał świat i złych ludzi, a porażkę traktował bardzo osobiście. W krótkich chwilach, gdy wychodził z pokoju, dalej nagrywał coraz smutniejsze filmy na jego vloga. W lipcu 12 roku Rodger zaatakował grupę popularnych dzieciaków z koledżu grających w piłkę w parku Isla Vista za pomocą pistoletu na wodę wypełnionego sokiem pomarańczowym. Później napisał: Wściekłość gotowała się we mnie, gdy obserwowałem tych ludzi, którzy myśleli, że są lepsi ode mnie, cieszących się ich przyjemnym małym życiem. Wściekłość była tak intensywna, że nie mogłem jej znieść. Po ucieczce samochodem był nakręcony z ekstatycznym, napędzanym nienawiścią podnieceniem. Żałowałem, że nie mogę spryskać wrzącym olejem tych wstrętnych bestii. Zasłużyły na straszliwą, bolesną śmierć tylko za przestępstwo cieszenia się lepszym życiem niż ja. We wrześniu Elliot zalał laptopa winem, niszcząc go. Udał się więc do centrum handlowego, aby kupić nowy sprzęt. W związku z tym, że na przygotowanie nowego komputera musiał czekać kilka godzin, udał się na strzelnicę niedaleko marketu. To był punkt zwrotny tej historii. Po tej wizycie napisał, że od tej pory wiedział, że dzień odwetu w końcu stał się możliwy, a broń palna stanie się jego głównym narzędziem zemsty na wrogach. W listopadzie postanowił udać się samochodem do odległej o 1200 km Arizony, żeby nabyć kupony na największą w Ameryce loterię Powerball, której kumulacja wynosiła wtedy około 500 milionów dolarów. Była to pierwsza z czterech takich wypraw przez następne 6 miesięcy. Bez perspektywy wzbogacenia się w młodym wieku nie miałem po co żyć, napisał. Miałem na zawsze zostać prawiczkiem? Zdałem sobie sprawę, że muszę zacząć planować i przygotowywać się do dnia zemsty, mimo że nie miałem jeszcze pojęcia, jaki to będzie dzień. Już w grudniu zakupił swoją pierwszą broń. Był to Glock 34, czyli półautomat, a jak później napisał, kupił go szybko w lokalnym sklepie z bronią. Na wiosnę 2013 roku Elliot poważnie zaczął przygotowywać się do wielkiego dnia. Nabył dwa pistolety Sig Sauer P226, które opisywał jako dużo lepsze i dokładniejsze niż Glock, co świadczy o tym, że dokładnie przestudiował, jaka broń najlepiej sprawdzi się do jego zemsty. W lipcu tamtego roku napisał, że podjął ostatnią desperacką próbę, żeby pożyć przyjemnym studenckim życiem i dać kobietom szansę, aby zapewniły mu przyjemności, na które zasługuje, i udał się na imprezę. Cała historia zakończyła się bardzo mało przyjemnie. Rodger, odurzony wódką, uznał, że zepchnie studentki z balkonu wiszącego 3 metry nad ziemią, co poskutkowało tylko tym, że sam został zepchnięty, a później pobity przez imprezowiczów. Jak pisał, cała grupa wstrętnych brutali podeszła i wciągnęła mnie na podjazd, popychając i bijąc. Chciałem walczyć i zabić ich wszystkich, udało mi się nawet raz uderzyć głównego napastnika, ale to tylko spowodowało, że pobili mnie jeszcze bardziej. Upadłem na ziemię, gdzie zaczęli mnie kopać i bić po twarzy. Całe zejście zakończyło się dla niego siniakami i złamaną nogą, co opóźniło jego plan zemsty. Od tego czasu do stycznia 2014 roku Elliot spędził nad planowaniem ataku, wyznaczył nawet dokładną datę 26 kwietnia, zaraz po zakończeniu przerwy wiosennej, kiedy studenci wrócą do miasteczka. I tym razem się nie udało. W międzyczasie zaczął publikować jego niepokojące filmy na YouTube, które zobaczyła jego matka. Przerażona zadzwoniła na policję, prosząc, aby sprawdzili, czy wszystko w porządku z jej synem. Tym razem szczęście uśmiechnęło się do Elliota. Policja, która zjawiła się w domu, nie uznała, że ma do czynienia z kimś chorym psychicznie.
A Rodger świetnie odegrał swoją rolę studenta, który chciał tylko wywołać zainteresowanie jego osobą. Gdyby policjanci weszli do jego pokoju, nie tylko odkryliby 3 pistolety i amunicję, ale również jego bardzo mroczny manifest, który w tym momencie już był ukończony.
Hey, Elliot Rodger here. I'm just sitting in my car right now after watching that beautiful sunset descend beyond that hill up there, enjoying a nice vanilla latte. I've been going through college for 2.5 years now, and in those 2.5 years, I've had to rot in bleak and sad loneliness while other guys get to enjoy all the pleasures of sex and socializing and partying. I've never had a taste of that because no girls give me a chance. Why not? I'm such a magnificent guy. I'm beautiful. You can't deny that. I've traveled all over the world. I have so much to talk about. I'm civilized, intelligent, sophisticated. I have a sense of style. And yet you girls don't see it. Even watching that sunset up there <sighs> is a bittersweet experience because while I love the peaceful beauty of it, I can't help but think of all the other guys who get to enjoy that same sunset with a beautiful girlfriend at their side. Whenever I drive through this college town called Isla Vista, which is just right next to UCSB, I see so many hot, beautiful blonde girls walking with absolute stupid, obnoxious-looking douchebags. And I just can't help but think how wrong that is. Those beautiful blonde girls should be walking with me, not those brutes. I deserve them more. Why do those horrible men get to experience the love and affection of such beautiful, heavenly girls? You should be attracted to guys like me. Beautiful, magnificent guys. This world, it's so twisted. It's so cruel.
22 maja, dzień przed atakiem, zapostował film pod tytułem Dlaczego dziewczyny mnie tak nienawidzą?
Hey, Elliot Rodger here. I'm up in the hills in Montecito right now. It's truly a beautiful day. But, as I've always said, a beautiful environment is the darkest hell if you have to experience it all alone. And sadly, I've been alone for a very long time. I don't know why you girls are so repulsed by me. It doesn't make sense. I do everything I can to appear attractive to you. I dress nice. I'm sophisticated. I'm magnificent. I have a nice car, a BMW. These sunglasses here, they were $300. Giorgio Armani. So I'll put them on. See? I'm polite. I'm the ultimate gentleman. And yet, you girls, you never give me a chance. I don't know why. I'm 22 years old, and I've never had a girlfriend. I'm still a virgin. I've never had the pleasure of having sex with a girl, sleeping with a girl, kissing a girl. I've never even held a girl's hand. If you just give me a chance and get to know me, you'll see that I am worthy of you. Because I am. <laughs> Unbelievable.
W nocy z 23 na 24 maja rozpoczął swój szaleńczy atak. Był to piękny, ciepły wieczór w Isla Vista, ale Elliot podjął już decyzję. Czekał w mieszkaniu na swoich kolegów, zostawiając pułapkę, aby zabić ich jednego po drugim. David Wong został jego pierwszą ofiarą. Koroner naliczył 15 ran kłutych, następnie zamordował Jamesa Honga, 25 ran kłutych. Jego trzecią ofiarą był George Chen, na którym patolog doliczył się aż 94 ran kłutych. Ponad połowa powyżej pasa, wiele z nich na dłoniach i rękach ofiary, co wskazuje na to, że ten bronił się najdłużej. Nie wiem jak wam, ale mnie przechodzi gęsia skórka, jak tylko pomyślę o tym, jak długo musiało zająć odebranie życia temu biednemu studentowi. Po dokonaniu tych morderstw nieudolnie starał się wytrzeć ręcznikami ślady zbrodni w łazience, gdzie zostawił swoich byłych już kolegów. Zmienił ubrania, obmył się i pojechał do swojego ulubionego Starbucksa na kawę. Jeszcze o 20:30 tego wieczoru świadkowie widzieli go w samochodzie pracującego na laptopie. W rzeczywistości publikował on swój ostatni film o tytule Zemsta, a następnie rozesłał swój manifest, o czym wspominałem już wcześniej.
Hi, Elliot Rodger here.
Well, this is my last video. It all has to come to this. Tomorrow is the day of retribution. The day in which I will have my revenge against humanity, against all of you. <laughs> On the day of retribution, I am going to enter the hottest sorority house of UCSB. And I will slaughter every single spoiled, stuck-up, blonde slut I see inside there. All those girls that I've desired so much. All I've ever wanted was to love you and to be loved by you. I've wanted a girlfriend. I've wanted sex. I've wanted love, affection, adoration. If I can't have you, girls, I will destroy you. <laughs> I hate all of you. You will finally see that I am, in truth, the superior one. The true alpha male. <laughs> Yes, I will be a god compared to you. You will all be animals. You are animals, and I will slaughter you like animals. I'll be a god, exacting my retribution.
Następnie udał się do akademika bractwa Alpha Phi, gdzie przez ponad 2 minuty dobijał się do drzwi, jednak przerażeni studenci nie otworzyli mu. Wybrał je nie przez przypadek, to tam właśnie przebywały najgorętsze studentki, których tak szczerze nienawidził. Rodger zadowolił się trzema dziewczynami, które przypadkiem przechodziły nieopodal. Zabił na miejscu dwie z nich, a trzecia ciężko ranna trafiła do szpitala. Następnie pojechał do pobliskiego sklepu spożywczego, wszedł do środka i śmiertelnie postrzelił kolejnego studenta, Christophera Martineza. Potem wrócił do swojego auta i jadąc pod prąd, aby wygodniej było mu strzelać do ludzi, oddał kilkanaście strzałów do pary spacerującej chodnikiem. Kontynuując swoją zemstę, zastrzelił kolejną kobietę zaledwie kilkaset metrów dalej. Tam natknął się na czterech policjantów, z którymi wymienił ogień, ale udało mu się uciec po drodze, potrącając jeszcze rowerzystę. Próbując oddalić się od policji, Rodger nie przestawał strzelać do ludzi. Udało mu się ranić jeszcze wielu z nich do czasu, aż w końcu sam został postrzelony. Policjantom udało się go dogonić i padła kolejna wymiana ognia, jednak tym razem jeden z funkcjonariuszy trafił, a kula utkwiła w lewym biodrze Elliota. Udało mu się jeszcze nawet odjechać i potrącić kolejnego rowerzystę, jednak tym razem wylądował on na jego przedniej szybie, całkowicie roztrzaskując ją. Szaleniec rozbił się o zaparkowane samochody na poboczu zaledwie kilkanaście metrów dalej. Po chwili dogoniła go policja, ale Elliot już nie żył. Wiedząc, że to koniec, oddał ostatni śmiertelny strzał prosto w swoją głowę. Tego dnia oprócz siebie zabił 6 i ranił 14 innych osób.